Can I get some attention? There is something I need to say to all those passing by outside this little room where I've been staying. But the door is bolted, the window's locked. I'm waving through the glass to get somebody's full attention, but they all just move too fast. Hey, I got a thing to say. Can you hear me through the glass?
Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek trochę inny. Dzisiaj dzień życia przedsiębiorcy, mamy 5:30. Jadę właśnie do Nowego Dworu Mazowieckiego, spotkać się z częścią zespołu firmy, dla której ogarniam YouTube'a i Instagrama. Potem z Nowego Dworu lecimy do Koła na szkolenie i przy okazji nagrać kilka materiałów na YouTube'a. Więc dzisiaj będzie działo się naprawdę sporo, a Wy to wszystko zobaczycie od kulis.
Got some useful information about your future in your past. Hey, I got something to tell you. Can you hear me through the door? I got some useful information that will satisfy your soul. Looking through the keyhole. Hey, mister, you look like you're up for a conversation. Got a minute or so? Take a look at this computation. I got it all figured out. It's all 2 and 2 is 4 and 4 is 8. Everyone listen up now, 'cause we are running late. Hey, I got a thing to say.
Mamy 16, ja już jestem w Nowym Dworze Mazowieckim. Czekam na pociąg, zaraz lecę do Warszawy. Naprawdę fajny, udany dzień. Nagraliśmy sporo ujęć. Powstanie kilka filmów na kanał firmy, z którą będę współpracował, z którą współpracuję. Dodatkowo udało mi się dograć jedną współpracę. I jak zapewne wiecie, w mojej ofercie jest audyt Instagrama. Sebastian skorzystał z tego audytu. Przekazałem całą wiedzę, którą mam. I następnie sam zaproponował, zapytał, czy istnieje możliwość współpracy i zajęcia się jego Instagramem, rozwojem tego Instagrama, zdobywaniem nowych obserwatorów i zwiększaniem sprzedaży w jego firmie, a działa w dosyć nietypowej branży. Oczywiście jest taka możliwość, podjęliśmy współpracę, podejmujemy właśnie współpracę, dogrywamy jeszcze ostatnie szczegóły i w zasadzie od 1 lutego ruszamy z kopyta, więc naprawdę dzień udany, a to jeszcze nie wszystko, bo wracam do domu i czeka na mnie jeszcze naprawdę wiele, wiele obowiązków.
Oh, you have the strangest way of loving someone, and it feels like it's all over before it has begun. Oh, but when we do collide, we're playing no Don't you know that kind of love must go down in flames? Oh, we should really leave this one
Mam 18:30, przed chwilą wróciłem do domu. Byłem dzisiaj na nagraniach w kole, tak jak wspomniałem we wcześniejszym fragmencie materiału. Nagrywałem kilka filmów na kanał YouTube firmy, z którą współpracuję. Na ten moment pracuję 7 dni w tygodniu, ale ze względu na to, że lubię to, co robię, aż tak mnie to nie męczy i sprawia mi frajdę. W późniejszym pewnie etapie prowadzenia działalności oczywiście będę zmniejszał ilość godzin, jaką pracuję, więcej rzeczy będę delegował, zatrudnię kilku pracowników, ale to jest etap, który wymusza na mnie pracę po tyle godzin, aby zrealizować konkretne założenia, no i cały czas się rozwijać, pozyskiwać nowych klientów, zwiększać sprzedaż w firmie. Zazwyczaj sobota i niedziela to jest taki czas, który poświęcam na analizę bieżących działań, co przyniosło efekty, co nie przyniosło, żeby ewentualnie korygować swój kierunek. Zazwyczaj to jest sobota i niedziela. Dzisiaj tak się składa, że mamy piątek, ale również zacznę tworzyć taką strategię, bo mamy koniec stycznia, więc już zarówno to będzie taka strategia na cały przyszły tydzień i wyznaczę sobie konkretne zadania i zaplanuję w czasie, jak i już określę sobie strategię na cały luty, jaki cel zamierzam zrealizować, zarówno finansowy, jeśli chodzi o firmę, ale również cele osobiste. A przede mną jeszcze dziś planowanie całej strategii na luty, przygotowanie konkretnych działań na cały bieżący tydzień, który nadchodzi. Dodatkowo idę jeszcze pobiegać, mam w planie przez najbliższy miesiąc zredukować tkankę tłuszczową do poziomu powiedzmy 8%, żeby kolokwialnie mówiąc tkanka tłuszczowa się zmniejszyła i było po prostu widać no six-packa na brzuchu, już mówiąc tak bardzo potocznie, bo niektórzy mogą nie wiedzieć, co oznacza te powiedzmy 8% tkanki tłuszczowej czy 6%, a po bieganiu nauka języka hiszpańskiego na ten moment taki poziom hiszpańskiego taki mocno podstawowy, no jeszcze nie średnio zaawansowany, mocno podstawowy, ale cały czas go podnoszę. W ostatnim czasie niestety trochę to zaniedbałem, ale zaraz po założeniu działalności byłem skupiony w 100% na firmie, na rozwoju, na pozyskiwaniu klientów, a nie na nauce języka. Teraz mogę sobie na to trochę bardziej pozwolić, to znaczy dochody firmy są, można powiedzieć, stabilne, o ile tak można w ogóle powiedzieć w przypadku firmy, bo czasami jest miesiąc, który przynosi 5x, a kolejny przyniesie 2x, więc jakby to jest ciężko powiedzieć, że w przyszłym miesiącu zarobię X, zwłaszcza w przypadku firmy, ale mogę na ten moment założyć, że dochody firmy są na stabilnym poziomie i cały czas rosną, co mnie bardzo cieszy, więc teraz jest etap, gdzie mogę więcej poświęcić czasu na naukę języka i to będzie język hiszpański. Podnieść go na poziom średnio zaawansowany, że w momencie, gdy sobie pojadę powiedzmy do Kolumbii, do Hiszpanii, na spokojnie dogadam się z lokalnymi mieszkańcami i to nie tylko w jakichś takich podstawowych formach, w podstawowych zagadnieniach, ale w całym jakby spektrum życia. Po języku hiszpańskim przychodzi czas na język angielski. Język angielski jest u mnie na takim średnio zaawansowanym poziomie, ale cały czas chcę go podnosić, żeby mówić jak najbardziej biegle w tym języku.
alone, but it keeps coming back, coming back, coming back. Two hours on the floor, Band-aid on the sore. Two lovers, one more.
Zastanawiasz się na pewno, dlaczego pracuję na stojąco. Jest to dla mnie dużo, dużo przyjemniejsze, dużo lepiej mi się tak pracuje stojąc, a nie siedząc. Dla osób, które pracują po kilkanaście godzin na dobę na siedząco, to naprawdę polecam zastosować sobie pracę na stojąco. Dużo lepiej mózg wtedy pracuje, dużo przyjemniej się pracuje. Nie mam co prawda takiego biurka podwyższonego, nie mam takiej możliwości tego tutaj wstawić. Dlatego to moje stanowisko jest tak zrobione trochę na patencie. Powinno być troszeczkę wyżej, ale mimo wszystko jest dużo, dużo lepiej niż gdybym miał siedzieć przez 12-14 godzin, montować filmy, działać na Instagramie, tworzyć jakieś tam lejki marketingowe czy sprzedażowe na siedząco, bo dużo bardziej by mi to zaszkodziło. Więc jeśli jesteś osobą, która pracuje po 12-14 godzin na dobę na siedząco, to może warto zastanowić się nad albo biurkiem podnoszonym, albo taką podstawką pod ewentualnie laptopa. A jak nie masz też możliwości wstawić jakiegoś tam biurka podnoszonego, to możesz sobie też tak zrobić na patencie i zobaczysz po jakimś czasie, że będzie dużo lepiej ci się pracowało. Na początku mogą ci trochę boleć nogi, zwłaszcza jak nie jesteś przyzwyczajony do stania, ale już po kilku dniach nogi się przyzwyczają i odczujesz znaczny przypływ energii i takiej kreatywności, świeżości umysłu w Twojej pracy.
It's such a hopeless situation, but we do it again. Oh, we do it again. Say what normal people do. We're off and on like a light switch.
Jeśli jeszcze nie biegasz, to koniecznie zacznij. Bieganie to jest jak dla mnie najlepsza forma takiej sprawdzenia się. To uczucie, kiedy przebiegasz po treningu, to takie uczucie spełnienia, wywalenia endorfin jest niesamowite. Dodatkowo bieganie zwiększa poczucie takiej pewności siebie, takiej samooceny, wewnętrznego przeczucia o swojej skuteczności. Jeśli idziesz na trening, pomimo tego, że pada, czy to śnieg, czy to deszcz, idziesz na trening, bolą cię nogi, łapie cię kolka, ale ty nadal biegniesz, mimo wszystko, to jak pokonasz ten głos podczas biegania, który mówi ci, żebyś przestał, to właściwie jesteś nie do zatrzymania. A o to chodzi nam zarówno w biznesie, jak i w życiu. Tak wygląda jeden przykładowy dzień z mojego życia. Dla innych osób ciekawy, dla innych zupełnie nudny. To też jest mocno zróżnicowane, bo czasami zdarza się, że cały tydzień siedzę w domu i pracuję, a w drugim tygodniu zdarzają się 2 czy 3 wyjazdy i ten tydzień jest bardziej intensywny. Więc tak akurat się teraz zdarzyło w tym nagraniu, że to był dzień wyjazdowy, no ale zdarzają się też takie dni, gdy siedzę po prostu 10-12 godzin przy komputerze i po prostu pracuję, więc tu też się pojawia kolejna kwestia, że w ostatnim czasie wiele osób, jak działam na Instagramie, to widzę, wszyscy zarabiają w internecie, zarabiają przy użyciu laptopa, pracują zdalnie i są po prostu zajebiści i afiszują się tym, jak ta praca zdalna nie wiadomo jest jak zajebista, a w rzeczywistości jest to nudne stukanie przez komputer, I nic tu seksownego w tym nie ma. Nie wyolbrzymiajmy tej pracy zdalnej, jakby nie wiadomo czym była, bo jest to czasami po prostu nudne stukanie w komputer czy w telefon przez 10 czy 12 godzin. Może się też pojawić pytanie, po ile godzin dziennie pracuję. No i odpowiedź jest dosyć prosta, to znaczy pracuję od 10 do 12 godzin dziennie i to jest taki dolny limit. Czasami się zdarza praca po 14 godzin na dobę i w zasadzie nie ma czasu zjeść. To jest różnie, ale ten limit dolny to jest 10-12 godzin dziennie. Teraz przejdę do czegoś, co wielu osobom może się nie spodobać, no ale trudno. Do czego nawiązuję? Ostatni film z maja zeszłego roku, w którym jeszcze chodziłem do szkoły średniej i pracowałem na etacie, obejrzał dosyć sporo osób. I pojawiły się tam zarówno tam pytania, jak i dostałem sporo wiadomości prywatnych, jak to jest możliwe, że ja dzielę tyle obowiązków, jak to jest, że ja mam taką żelazną etykę pracy, jak to w ogóle jest możliwe, bo ktoś, nie wiem, pracuje na etacie i on już nie ma czasu, i siły i energii, żeby cokolwiek innego zrobić. No i odpowiedź jest bardzo prosta. Jeśli coś lubisz, w coś się angażujesz i na czymś ci zależy, czy jest to kontakt z drugą osobą i poświęcasz czas dla tej osoby, czy realizacja jakichś innych obowiązków, które masz narzucone, czy to w pracy na etacie, czy to we własnej firmie, jeśli na czymś ci zależy, to po prostu to zrealizujesz. Ludzie nie pieprzą głupot, że nie mają na coś czasu, bo czasami, kolokwialnie mówiąc, mnie targa, jak ktoś mówi, że pracuje 8 godzin na etacie i on nie ma czasu. No a co robisz, jak przychodzisz do domu? 8 godzin pracujesz, powiedzmy, że 8 godzin śpisz. To jest 16 godzin. Co z pozostałymi 8 godzinami? Dobra, niech ci droga do pracy zajmuje godzinę w jedną, godzinę w drugą, to masz dwie, to zostaje 6. No i co dalej? Dobra, przygotować obiad, to powiedzmy no 2 godziny, 4 godziny zostają. No i gdzie te 4 godziny, co z tymi 4 godzinami robisz? A ja powiem ci, co ty robisz. Przychodzisz po pracy, włączasz telewizję, siedzisz i 4 godziny tak mijają. I tak wygląda twoje życie, więc ogarnij się, skończ z oglądaniem tej durnej telewizji, zajmij się robotą, a uwierz mi, że czasu ci nigdy nie braknie. Zawsze da się znaleźć czas. Czy wstać wcześniej, czy godzinę później pójść spać, ale jeśli na czymś ci zależy, to uwierz mi, naprawdę ten czas znajdziesz. Na moim przykładzie mogę to powiedzieć. Staram się zachować jak najwyższą jakość usług. I czasami zdarzy się tak, że firma, z którą współpracuję, czy bezpośrednio właściciel, pisze do mnie: słuchaj Wiktor, mamy taki i taki temat. Niestety czasu zostało bardzo mało. Na przykład pisze do mnie o godzinie 20, że na rano potrzebują coś. Czy to film zmontować i tak dalej. I czy dam radę? I teraz jest pytanie. Z jednej strony, ok, miałeś coś zaplanowane i jakby warto się trzymać swojego planu harmonogramu. Z drugiej jednak strony, chcąc zachować tę jakość usług, trzeba po prostu czasami się poświęcić. No i co w tym wypadku robię? To jest oczywiście przykład, ale dajmy na to, dzwoni do mnie taki właściciel, mówi: słuchaj Wiktor, na rano potrzebujemy, na 7 rano potrzebuję film, bo mam jakąś kampanię promocyjną i tak dalej, czy jakieś intro. Dobra, to w takim razie ja mam jeszcze parę rzeczy zaplanowanych. Podeślij mi to, co masz podesłać, jest godzina 20, ja powiedzmy siądę za to za 2 godziny, no i montuję do bólu, do upadłego. No i nierzadko zdarzy się tak, że miałem iść spać o godzinie 22:30 czy 23, a poszedłem spać o 2 w nocy.
Czasami też się tak zdarza, ale już zauważyłem, że to zaczyna procentować, bo jeśli dajesz naprawdę wysoką jakość usług i dowozisz wyniki, i najgorsze to, co może się zdarzyć, że nie dowozisz wyników. Czasami zdarza się też tak, że jestem na przykład umówiony z jakąś firmą na konkretny dzień, powiedzmy na godzinę, niech to będzie sobota 17. I do tej godziny powinienem wysłać im czy to film, czy to już jakieś konkretne materiały, które są powiedzmy gotowe do wrzucenia. No i co się dzieje? No czasami zdarzy się tak, są różne rzeczy, których nie przewidzisz. I dajmy na to, miałem montować film, ale nagle coś się, kolokwialnie mówiąc, zesrało i trzeba jechać coś innego. Czy to jechać odebrać pocztę do biura, czy to jechać na przykład do księgowej i tak dalej. Różne rzeczy są, czy to do banku, różne rzeczy się czasami przytrafiają, których nie przewidzisz. I trzeba mieć wtedy plan A, B, C, D. I dla mnie najważniejszą rzeczą jest dowozić wynik. Jak ja się umówiłem z kimś, że film ma być w piątek, powiedzmy o godzinie 20 i ja sobie zaplanowałem w czwartek, że cały dzień poświęcam na montaż tego filmu, ale jednak no, wyszedł mi jakiś wyjazd i gdzieś pojechałem, nie było mnie cały dzień, to mimo wszystko, choćby się srało i paliło, to nawet jak wykonam te wszystkie zadania, które się pojawiły po mojej stronie i musiałem gdzieś jechać coś załatwić, to ja siadam i robię do bólu swoją robotę, żeby na tą godzinę 17 dowieść ten wynik. I nie ma możliwości, że ja powiem, słuchaj, nie udało się, czy coś w ten sposób. Różne rzeczy się zdarzają i ty musisz być panem swojego czasu i go dostosowywać. Czasami będzie to oznaczało zarwanie nocy, czasami to będzie oznaczało wstanie wcześniej, ale uwierz mi, to poświęcenie w dłuższej perspektywie zaprocentuje, bo ludzie zobaczą, że dowozisz wynik. Jak ja mówię, że coś będzie w środa 20, będzie środa 20. Jak się umówię z kimś na konkretną datę na środę 20, to będzie środa 20. Choćby się srało i paliło, będzie środa 20 i nic z tego nie zmieni. Może to znaczyć, że wrócę do domu o 12 i siedzę przez 6 godzin i montuję film czy filmy, nawet nie jedząc. Trudno. Jak jesteś zafokusowany na swój cel, to go realizujesz i to w dłuższej perspektywie zaprocentuje. Już dostaję sporo zapytań, a działam od niedawna. Cześć Wiktor, słuchaj, tu Kasia, dzwoni od Marka, Marek mi Cię polecił, robisz dobrą robotę, czy masz dla mnie czas? Potrzebuję albo żebyś mi prowadził profil na Instagramie, czasami ludzie potrzebują jakieś zmontować 1, 2, 3, 5 filmów, ale to już są polecenia, które wychodzą zupełnie z przypadku, z kontaktu z inną osobą, więc inne osoby widzą, że ten wynik dowożę. Choćby się srało i paliło, to będzie 20, a jak nie będzie 20, to będzie 25 i jeszcze przeproszę na koniec, że no nie udało się, dałem dupy, kolokwialnie mówiąc. Wszystko mi się przesunęło, zrobiłem wszystko, co mogłem, no ale trochę nie zdążyłem, trochę ten termin się naciągnął. Więc skończcie pieprzyć, że nie macie czasu, nawet jeśli prowadzisz firmę, czy pracujesz na dwóch etatach i łącznie ci to zajmuje powiedzmy 14 godzin dziennie i masz jakiegoś partnera, partnerkę, czy chcesz kogoś poznać, to uwierz mi, że ten czas naprawdę znajdziesz. I jeśli będziesz chciał, jeśli ci będzie zależało faktycznie na tej osobie, to ty ten czas znajdziesz. I to bez względu na wszystko. Więc naprawdę skończcie pieprzyć o tym, że nie macie czasu. Czas się znajdzie, zawsze się czas znajdzie. Czasami zdarzają się prośby, które są zupełnie niespodziewane, które totalnie, można powiedzieć, w niektórych przypadkach rozwalają mój grafik.
I ja oczywiście wtedy sobie kalkuluję, czy to jest możliwe do zrobienia, czy niemożliwe, czy jakby moje zadanie no jest niestety musem do wykonania i nie ma możliwości, żebym je przełożył. Jeśli jest taka możliwość, to ja się staram po prostu wypełnić jakąś prośbę znajomego, który o coś po prostu poprosił. Więc w dłuższej perspektywie jestem przekonany, że będzie to tylko procentowało. Więc jeśli jesteś osobą, która nie dowozi wyników, to rusz dupę, skończ z narzekaniem, że nie masz na coś czasu. Czas się naprawdę zawsze znajdzie. To jest taka wymówka ludzi takich przeciętniaków, totalnych ignorantów życiowych. Rusz dupę, a czas znajdziesz. Myślę, że niektórym osobom otwarłem oczy. Naprawdę, jeśli czegoś chcesz, to musisz się temu poświęcić. Wiele osób mówi właśnie o ciężkiej pracy i to jest poniekąd prawda, nawet w dużej części. To znaczy może się zdarzyć tak, że założysz firmę i od razu zatrudnisz 10 pracowników, ale i tak prawdopodobnie będziesz w tej firmie i będziesz sprawował pieczę. Przecież ile jest właścicieli restauracji, którzy mają 10 pracowników, ale tak czy siak w tej restauracji są po 14-16 godzin na dobę. Więc jest wiele firm, w których właściciel jest i tak zawsze. Wiele, jak nie większość firm, które są w Polsce, to i tak są jednoosobowe działalności. Ja docelowo, ja na razie jestem właściwie sam. W tym roku planuję zatrudnić pierwszego pracownika, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, ale nastaw się na ciężką pracę. Czy będziesz miał 5 osób na samym początku, czy będziesz sam, to tak czy siak raczej ta praca po 10-12 godzin na dobę jest standardem. Więc czy jesteś pracownikiem etatowym, czy jesteś właścicielem firm, jeśli chcesz coś osiągnąć, to musisz po prostu zasuwać. Ja przyjeżdżając do Warszawy pracowałem w zasadzie na dwóch etatach, wstawałem o 5 rano, robiłem część zadań na ten jeden etat, szedłem na 8 do pracy, wracałem o godzinie 17, 18, siadałem, kończyłem część zadań z etatu drugiego. Dnia w zasadzie nie było, ale miałem jakiś konkretny cel, byłem na coś sfokusowany i robiłem wszystko, żeby to pogodzić i dało się. Naprawdę na wszystko jest czas i wszystko jest dla ludzi. Oglądanie telewizji też, ale z głową, a nie, że ty po 8 godzinach przychodzisz i kolejne 7 spędzasz na oglądaniu telewizji. No bez przesady. Co się z tej telewizji ciekawego dowiesz? Postaw na rozwój, na zdobywanie nowych kompetencji, na poznawanie nowych osób, ale wartościowych osób, a nie tylko tych, których opowieści odnoszą się do tego, na jakiej imprezie byli i nie mają nic wartościowego do powiedzenia i ciągną cię w dół, a nie wyciągają w górę. Więc na takie relacje stawiaj, stawiaj na nowe umiejętności, na nowe kompetencje, a nie na oglądanie durnej telewizji, bo i tak długofalowo nic ci to nie da. Wyjdzie dłuższy z tego odcinek, ale to dobrze, mam nadzieję, że ci nagadałem i się trochę obudzisz, otrząśniesz z tego życia. Jak się chociaż jedna osoba otrząśnie po tym nagraniu, to i tak będę mega szczęśliwy i sobie pomyślę, że faktycznie, no Wiktor ma rację, nie dowożę tych wyników, robię to, co lubię, ale w sumie w ostatnim czasie nie angażuję się w tą pracę na etacie. Gdzieś w tym etacie się tam prześlizgnę, właściwie nic nie porobię, tam szef nie widzi, to dobrze, jakaś tam minimalna pensja wpada, ale super, bo tam o 20 jest jakiś serial na tam którymś kanale w telewizji, więc no nie na tym polega życie. Ciężka praca, ciężka praca i mierzalna praca, żeby sobie po prostu kontrolować to, co ci przynosi efekty, co ci nie przynosi efekty i po prostu na bieżąco to dostosowywać. Taka, myślę, strategia zapewni ci rozwój zarówno w życiu osobistym, jak i w życiu, że tak powiem, zawodowym. Mówię to na bazie mojego doświadczenia, bo jeszcze pół roku wcześniej nigdy bym nie przypuszczał, że znajdę się w tym miejscu, gdzie się znajdę. Moje życie będzie wyglądało tak, jak wygląda. Firma cały czas się rozwija, krok po kroku, krok po kroku.
Z czego jestem mega zadowolony. Wszystko się fajnie układa, jest zdrowie, rozwój firmy i tak dalej. Poznaje się nowe wartościowe osoby, więc jest super. Do pełni szczęścia może brakuje tylko jednej rzeczy, ale w zasadzie można powiedzieć, że wszystko idzie jak po myśli i to wynika z wielu rzeczy, ale przede wszystkim z ciężkiej, jak i mądrej pracy i dostosowywania się do problemów, które się nadarzają, nie narzekania na nie, tylko się dostosowywania i zamiana tych problemów w jakieś takie szanse, które mogą właśnie zaprocentować czy to rozwój naszej kariery zawodowej, czy zdobycie jakichś, czy poznanie jakichś nowych osób. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Zapraszam Cię do serii Od zera do milionera. Seria wyświetli Ci się tutaj, seria pokazująca przedsiębiorczość od drugiej strony. Tutaj wyświetli Ci się link właśnie tego vloga z maja, gdzie sobie zobaczysz, jak wtedy wyglądało moje życie, a sporo się od tego czasu zmieniło, więc zachęcam. Poniżej tego filmu mam dla Ciebie bonus. E-book ze 178 pomysłami na biznes, także możesz wykorzystać, jeśli jesteś nawet na etacie i dopiero zastanawiasz się nad założeniem działalności. Jeśli prowadzisz firmę, masz firmowego Instagrama, ale chcesz go rozwijać, zdobywać nowe zasięgi i zwiększyć tym samym sprzedaż, to zapraszam Cię czy to do audytu, w którym przeprowadzę i przeanalizuję taki audyt Twojego profilu i wskażę Ci konkretne metody na rozwijanie tego profilu i konkretną strategię na pokonanie Twojej konkurencji. Oraz zapraszam do współpracy osobistej. Link do tego wszystkiego znajdziesz w opisie filmu. Dzięki, do następnego, hej!